Jeżeli jesteś w jakimś anglojęzycznym mieście i planujesz wyjść na miasto, to nie wychodź bez znajomości tych słów. Upewnij się, że dobrze je znasz. Z tej strony Darek z Enlinado, człowiek, który pokazuje, że angielski może mieć ludzką twarz i opowiadam o nim w taki sposób, żeby każdy mógł zrozumieć. Dlatego jeżeli zmagasz się z angielskim od wielu miesięcy czy lat, to jestem przekonany, że moje materiały Ci w tym pomogą. Na sam początek idą słowa, a właściwie zwrot excuse me. Być może znasz ten zwrot, bo on jest bardzo popularny. Czasem mylony jest on ze zwrotem sorry, I'm sorry and excuse me. Czym różnią się te dwa zwroty? Zrobiłem także o tym materiał, koniecznie znajdź go w moich mediach społecznościowych. Natomiast dziś na mieście bardziej interesuje nas excuse me. To jest taki złoty zwrot, który może naprawdę wiele zdziałać. Popatrz, jeżeli gdzieś jest tłum, crowd, it's crowded, a ty chcesz przejść, to warto użyć excuse me. Excuse me. Jeżeli kogoś potrącisz niechcący, też warto powiedzieć excuse me. Jeżeli chcesz o coś zapytać, też warto zacząć od tego zwrotu. Excuse me, can I ask you a question? Ogólnie warto poznać to słowo excuse. Ono oznacza także wymówkę. Jeżeli ktoś ma jakieś wymówki, to on ma właśnie excuses. Tak to jest w angielskim, że jedno słowo może mieć wiele znaczeń, dlatego ja zawsze powtarzam, uczmy się zwrotów, a nie pojedynczych słów. Słowo tłumaczenie, słowo tłumaczenie to nigdy nie działa. Zatem podkreślimy, że ten zwrot excuse me jest takim zwrotem bardzo uniwersalnym i warto go nadużywać w każdej sytuacji, gdy wydaje nam się, że możemy być po prostu milsi, to wtedy możemy użyć zwrotu excuse me. Następnie mamy dwa słowa, które z pewnością zna nawet osoba, która nigdy nie uczyła się angielskiego. A są to słowa otwarty i zamknięty. Jestem przekonany, że nawet jeżeli nigdy wcześniej nie zdarzyło Ci się mieć nawet 5 minut lekcji angielskiego, to znasz te słowa. Wiesz, co one oznaczają. Ale, i tutaj ważna informacja, czy potrafisz je poprawnie wypowiadać? Ale po co je jakoś super poprawnie wypowiadać? Po co się męczyć? Po co nadwyrężać język? Otóż o ile w przypadku tego pierwszego słowa open, tak je wypowiemy w taki sposób, open, nie ma to aż tak dużego znaczenia, o tyle w tym drugim słowie, czyli zamknięty, ma to znaczenie. Zastanów się teraz, jak wypowiesz to słowo zamknięty w języku angielskim. Jestem pewien, że wiele osób wypowiada je jako closet, closet z charakterystyczną końcówką ed, tymczasem poprawna wymowa to closed, closed. Widzisz? Nie dwie sylaby, closet, tylko closed, jedna sylaba. I to ma znaczenie, ponieważ gdy wypowiemy closet, closet, nawet gdzieś tam akcentując to, ale będzie ta końcówka ed, to wtedy nasz rozmówca może zrozumieć, że chodzi nam o jakieś małe pomieszczenie, o jakiś taki schowek, czy nawet o toaletę, ponieważ water closet to jest właśnie toaleta w niektórych częściach świata. Dlatego warto popracować nad wymową tych dwóch słów, bo jest ona tak naprawdę bardzo prosta. Closed, closed and open, open. Widzisz, wystarczy to e wtrącić w to słowo. E, nasze polskie e. Open and closed.
That's easy. W przestrzeni miejskiej, a zwłaszcza w public transport, będziemy szukali miejsc do siedzenia. Więc warto znać słowo seat, siedzenie, i słowo taken. Taken, trzecia forma od czasownika take, czyli coś zajętego, wziętego, zabranego. Taken. My zajmujemy siedzenia, a oni je biorą, zabierają. So you can ask, is this seat taken? Czy to siedzenie jest zajęte, wzięte? Można w taki sposób zapytać o jakieś miejsce. I to oczywiście może być miejsce w komunikacji publicznej, ale też na przykład może to być miejsce u lekarza, w jakiejś poczekalni, w jakimś innym miejscu, gdzie chcielibyśmy usiąść i nie mamy pewności, czy to miejsce jest zajęte. Przenieśmy się teraz do toalety, to znaczy niedosłownie. Te dwa słowa mogą się przydać w toalecie, a mianowicie occupied and engaged. I tutaj mamy taką zabawną sytuację, ponieważ być może znasz to słowo engaged jako zaręczony, zaręczona. I'm engaged, jestem zaręczony, tak mógłbym powiedzieć. Czy dziewczyna, która właśnie dostała golden ring, she could say I'm engaged, jestem zaręczona. To słowo oznacza też zaangażowany. I'm engaged into a project, czyli jestem zaangażowany w jakimś projekcie. Ale zaangażowana, a właściwie zajęta, może być także toaleta. I tych dwóch słów użyjemy wtedy, gdy to my będziemy w środku toalety i nagle usłyszymy, że ktoś się do nas dobija. Wtedy można powiedzieć occupied, albo w wersji bardziej brytyjskiej, w British English powiemy engaged. Brytyjczyk właściwie tak powie. Occupied moim zdaniem jest łatwe do skojarzenia, ponieważ kojarzy się z okupacją, czyli to miejsce jest okupowane. Occupied. Za chwilę opowiem Ci, jak stać w kolejce, ale najpierw, jeżeli ten materiał Ci się podoba i masz wrażenie, że te słowa mogą Ci się przydać, wierz mi, przydadzą Ci się na pewno, to koniecznie daj mi o tym znać, na przykład w taki sposób. Łapki, serduszka, udostępnienia mile widziane, za wszystkie jestem bardzo wdzięczny. Czasem pytacie mnie też, czy można się ze mną uczyć bardziej bezpośrednio, czy mam jakieś zajęcia prywatne, czy organizuję coś takiego. Czas pozwala mi na zorganizowanie raz w tygodniu, w każdy poniedziałek o godzinie 20 spotkań na Facebooku, dlatego serdecznie Cię do nich zapraszam. Jest to taki live, na którym robimy sobie różne zabawy z językiem angielskim. Cieszy się on bardzo dużym zainteresowaniem, dlatego koniecznie musisz tam być. A jeżeli chcesz nieco bardziej popracować nad swoim angielskim, to oferuję także moje kursy, m.in. Enlinado kurs podstawowy 2.0 czy Enlinado 500 zwrotów. Koniecznie zapoznaj się z prezentacjami. Ostatni zwrot dotyczy kolejki. Kolejka w języku angielskim, taka w której stoimy, to dość wesołe słowo. W wersji brytyjskiej będzie to coś takiego. Wygląda to jak queue, a wymawiamy to jako queue. Po prostu queue, tak jakby to była ta jedna litera Q. So, Are you in the queue? Można by zapytać kogoś, kto stoi gdzieś w kolejce i nie wiadomo, czy on stoi w tej kolejce, czy tylko na kogoś czeka. Jest jakaś na przykład długa kolejka do sklepu albo długa kolejka do lekarza. So you can ask the person, are you in the queue? Czy jesteś w kolejce? W wersji nieco bardziej amerykańskiej prawdopodobnie powiedzą słowo line, czyli linia. Być może jest ono nawet łatwiejsze do zapamiętania. So are you in the line? Are you standing in the line? Albo można też zapytać, who's last in the line? Who's last? Kto ostatni w kolejce? W tym materiale to tyle. Jestem przekonany, że te słowa przydadzą Ci się prędzej czy później w przestrzeni publicznej, w anglojęzycznym mieście, dlatego koniecznie je opanuj i koniecznie używaj ich, bo ułatwią Ci po prostu życie. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!